W niedzielę na terenie Ośrodka Doskonalenia Techniki Jazdy w Sieradzu odbyła się trzecia edycja konkursu zręczności kierowców. Organizatorem wydarzenia było Stowarzyszenie Sportu Motorowego Team pięćdziesiąt we współpracy z Wojewódzkim Ośrodkiem Ruchu Drogowego w Sieradzu.
Trzeba przyznać, że jest to zasługa przede wszystkim bardzo fajnego obiektu, który idealnie wpisuje się w tego typu e, akcje, które mają na celu właśnie złapanie tych kierowców, którzy mają tą cięższą nogę i, i pozwolenie im, żeby sobie to w warunkach kontrolowanych poćwiczyli, a nie na drogach publicznych. To jest ta, cały czas ta sama trasa, natomiast warunki pogodowe zawsze nam tu e, stwarzają pewnego figla, no bo jeżeli jest śnieg, to jest zupełnie inaczej, jeżeli jest deszcz, zupełnie inaczej. Dzisiaj mamy suchą nawierzchnię, czyli myślę, że będzie dużo szybciej niż, niż zwykle. Trzy przejazdy, najgorszy czas jest kasowany, czyli dwa liczone do, do wyniku całkowitego. Panie to są, są gośćmi u nas regularnie. Jest, jest jedna pani, która pojawia się zawsze i tak patrząc na to jeździ całkiem, całkiem dobrze. Wręcz bym nawet powiedział, mogłaby zawstydzić niejednego kierowcę płci męskiej. Zapraszamy bardzo, bardzo gorąco wszystkich chętnych do uczestnictwa i do, do, do oglądania.
Impreza była adresowana głównie do kierowców, amatorów lubiących zdrową rywalizację. Wystarczyło posiadać prawo jazdy oraz własny samochód z ważnym O C i badaniem technicznym. W tegorocznym konkursie wśród startujących zawodników znalazła się jedna pani.
W końcu auto dobrze trzyma, a opony są profesjonalnie przygotowane, mamy też ręczny, także e, będzie dzisiaj dobra jazda. Pierwszy start mój w tym roku, niestety trochę opóźniony, ale cieszę się, że mogłam w tym dzisiaj wystartować. Mam nadzieję, że jak najwięcej startów razem z bratem, jako pilot i jako kierowca. Myślę, że jest taką próbą szybką, czasami techniczną, bo jest i beczka, którą trzeba wykonać w trzysta sześćdziesiąt stopni, ale jest taka, że można ją pokonać naprawdę łagodnie.
Ja mam taki telefon. Taki mam telefon.
No niestety tak jest, że kobiet jest bardzo mało, ja jeżdżę sama tak naprawdę. Zapraszam wszystkie kobiety, jeśli macie odwagę, to startujcie, bo to naprawdę nic trudnego, a frajdy jest mnóstwo.
Samochód dość niepozorny, ale w sumie ma dwieście czterdzieści koni, także jak na taką lekką budę, która tam waży dziewięćset dziewięćdziesiąt kilogramów mniej więcej, no nawet jedzie. Jeżdżę po torze, jeżdżę też w K J S-ach, super sprintach, generalnie w Mistrzostwach Okręgu Łódzkiego, byłem też trochę na Śląsku i tak dalej. Zawsze lubiłem jeździć szybko, a tutaj można jeździć bezpiecznie i przede wszystkim w taki zorganizowany sposób, czyli można się porównać z innymi, a poza tym no, nie, nie grozi nam tutaj żadne niebezpieczeństwo i mam na myśli tutaj ewentualny wypadek, jak i na przykład utrata prawa jazdy. Prawda, to jest bardzo ciasno, także tutaj jakichś wielkich prędkości nie rozwijamy, no ale jak na te warunki tutaj sieradzkie, no to jeździmy na tym, co jest. Uważam, że warto spróbować nawet autem cywilnym, jeżeli ktoś ma na to ochotę, e, takim, który jeździ się na co dzień, czy w ogóle ktoś będzie miał ochotę jeździć dalej, żeby nie angażować od razu wielkich środków, prawda? A później to się tak naprawdę rozwija, no, jeżeli ktoś załapie bakcyla, to, to inwestuje coraz większe pieniądze, żeby jeździć coraz szybciej i być najlepszym.
Celem konkursu jest podnoszenie stanu bezpieczeństwa drogowego, a także propagowanie sportu samochodowego oraz aktywnego spędzania wolnego czasu.